Historia Kasi rozpoczęła się od głupiej ciekawości. Miała minimalną wadę wzroku, ale poszła z mamą do szeptuchy. Anita straciła narzeczonego w wypadku, całkowicie się załamała. Wpadła w depresję, ta trwała latami. Anita straciła pracę, rozwaliły się jej wszystkie relacje, nawet z mamą, z którą się mocno kochały. Dlaczego? O tym będę mówił za chwilę, jakie są objawy, które pokazują, że weszliśmy w nadzwyczajną relację ze złym duchem, czyli w relację, której początkiem jest inicjacja, wpuszczenie zła do swojego wnętrza. Wcześniej jednak podziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, za wszystkie formy wsparcia modlitewnego, za wsparcie na Patronite. Jeśli subskrybujecie, jeśli komentujecie, osiem wyrazów przynajmniej w komentarzu musi być, to wtedy algorytm sprawia, że coraz więcej osób może posłuchać o tym, w jaki sposób dziś duchowości, toksyczne duchowości ukryte są w popkulturze. Tym osobom, które już subskrybują mój kanał wspaniały, polecam również, można kliknąć w dzwonek powiadomień. Wtedy każde następne nagranie będziecie mieli na jedno kliknięcie. Dotykałeś dziwnych rzeczy? Miałeś do czynienia z jakimiś formami okultyzmu albo wróżbiarstwa, albo nie wiadomo czego. Pięć objawów opętania. Sprawdź, czy nie jesteś zniewolony. Pierwszy, najbardziej charakterystyczny objaw to depresje, które nie dają się leczyć farmakologicznie i których najczęściej w ogóle lekarze nie są w stanie zdiagnozować do końca. No nie są w stanie ich zdiagnozować, ponieważ ich przyczyny nie są chorobowe, nie są na poziomie emocji czy na poziomach psychologicznych, tak? Ich przyczyny są po prostu duchowe. Na pewno wielu słuchaczy widziało takie obrazki na kanałach, nie wiem, Discovery, B B C czy Focus, tańczący ludzie, transowy rytm bębnów, coraz gwałtowniejsze ruchy w kręgu, nagle kapłan czy kapłanka pada, błyskają białka oczu, całe ciało owładniętego ogarniają drgawki, posiadł go duch. I taka jest historia jednego z moich rozmówców z audycji Pocieszenie i Strapienie. Był w takim ruchu Rainbow Warriors, był tęczowym wojownikiem. Przez kilkanaście lat podążał za głosem, który usłyszał wewnątrz siebie po raz pierwszy jako mały chłopiec. Głos uczył go łączyć się z duchami drzew, Robert słyszał odczucia zwierząt na leśnej polanie, potrafił zobaczyć zdarzenia dziejące się kilka kilometrów od niego. Szkoła, rodzina, to wszystko toczyło się gdzieś obok. Ważniejsze były przestrzenie, w które wprowadzał go jego wewnętrzny nauczyciel. Jako nastolatek Robert potrafił narzucać swoją wolę obcym ludziom. Kiedy spotkał tęczowych wojowników, ta jego szamańska edukacja przyspieszyła, a najmocniej doświadczenia związane były z ogniem, a Robert mógł wkładać rękę do rozpalonego pieca bez szkody dla zdrowia. Gdy bawił się rękami, poprawiając kłody w ognisku, ogień szedł za nim, łasząc się do jego dłoni. Robert był szamanem, jednym z ponad tysiąca tęczowych wojowników w Polsce. Oni spotykają się dwa razy do roku na zlotach, a przynajmniej spotykali się jeszcze pięć lat temu. Robert opowiadał o jednym z takich zlotów, który wymknął się starszym spod kontroli i zamienił w całonocną orgię. Kiedyś był uczestnikiem rytuału sprowadzania deszczu. Polegało to na kilkunastogodzinnym tańcu. I Robert powiedział mi coś takiego. Będąc szamanem, miałem poczucie całkowitej kontroli nad przyrodą, nad ludźmi, nad własnym ciałem. Ale w pewnym momencie okazało się, że to nie ja władam tym wszystkim. Nagle okazało się, że wewnętrzna obecność jest realnym kreatorem zjawisk. No i wtedy Adam zwrócił się ku Bogu, ku chrześcijańskiemu Bogu i zaczęły się depresje. Trwało to kilka lat. Jeśli doświadczasz takich depresji, zapytaj się samego siebie najpierw, czy dotykałeś okultyzmu, bioenergoterapii, czy dałeś sobie wróżyć kartami tarota i tak dalej, i tak dalej. Drugi taki bardzo charakterystyczny objaw to statystycznie nieprawdopodobna ilość negatywnych wydarzeń w życiu. Komuś po prostu wszystko się od pewnego momentu w życiu rozkłada. A ludziom, którzy zostali przeklęci, naznaczeni negatywnymi komunikatami wsączanymi w ich uszy od, uszy od dziecka, przez rodziców, przez starszych braci, starsze siostry, babcie, które, czy dziadków, których obdarzali autorytetem bądź się ich bali. Takie dzieci mogą właśnie mieć życie, które cały czas dąży do rozkładu. Statystycznie nieprawdopodobna ilość negatywnych wydarzeń w życiu. Jeśli coś takiego się w twoim życiu dzieje, od zawsze bądź od pewnego czasu, poszukaj przyczyny.
Trzeci taki objaw to rozpadające się relacje. Nie w ogóle, tylko od pewnego momentu. I wtedy możesz się zacząć pytać, czy coś w tym momencie się nie zdarzyło wyjątkowego. Przyszła do mnie dziewczyna, powiedziała, że w parę dni po, po śmierci jej chłopak zaczął przychodzić do niej w snach i rozmawiał z nią, skłaniał ją do różnych rzeczy. Kiedy powiedziałem jej, że to nie był jej narzeczony, Anita odetchnęła z ulgą. Zły duch, mistrz oszustwa, wszedł z Anitą w relację we śnie. Potrafił skłaniać ją, niby jej chłopak, do robienia rzeczy, których ona się wstydziła, bądź których nawet się brzydziła. Trwało to trzy lata i w tym czasie w jej życiu rozpadły się wszystkie dobre relacje. Kiedy zdobywała pracę, traciła ją po dwóch, trzech tygodniach. Jeśli coś takiego dzieje się w twoim życiu, możesz zastanawiać się, czy nie potrzebujesz pomocy. Czwarty objaw, poczucie jakiejś obecności. Najczęściej jest to związane ze strachem paraliżującym lękiem. Tutaj przychodzi mi do głowy historia, no <laughs> przyznam się szczerze, że porażająca. Ja robiłem kiedyś literackie pismo, uwielbiałem redagować, uwielbiałem redagować teksty na słońcu, na dworze. Przez długi czas mieszkaliśmy na Słodowcu, to było fajne, bo tam był park. Było to dosyć proste. Kiedy Brulion przeprowadził się na Plac Zbawiciela, to już było trochę trudniej, ale też były podwórka. Takie warszawskie podwórka i kiedyś sobie tam siedziałem, redagując w spodenkach krótkich i podszedł do mnie facet, dwudziesto-, dwudziestopięcioletni facet, wytatuowany, bełkoczący, chwiejący się. No było to dla mnie takie doświadczenie dosyć mocne, chociaż nie odstawiam nogi, a tak przynajmniej mi się wydaje, że jestem kimś takim, że nie odstawiam nogi. On usiadł przy mnie i zapytał, kompletnie nie, nie byłem w stanie zrozumieć, o co mu chodzi. On powtórzył. Domyśliłem się w końcu, że pyta się mnie, czy ja wierzę w obcych. Z rozmowy, chociaż właściwie trudno to nazwać pełnowartościową rozmową, Zrozumiałem, że w pewnym momencie facet, który ćpał, kradł, bił, gwałcił, zaczął mieć wizję U F O. I pytał się mnie, czy wierzę w obcych, dlatego że próbował szukać ratunku. Niektóre kościoły w Stanach Zjednoczonych legalnie zarejestrowane są kościołami U F O. Natomiast chyba dwukrotnie spotkałem się z sytuacją, w której demon prezentował się ludziom praktykującym podróże astralne, podróże poza ciałem, jako właśnie istota z innej planety, z innego wymiaru. Szarak, półprzezroczysty bądź nadinteligencja z planety Klukluksiklaplumplam. Paraliżujący lęk, poczucie obecności. Jeśli coś takiego masz z czymś takim do czynienia, szukaj pomocy. Historia Kasi rozpoczęła się od głupiej ciekawości. Ona miała minimalną wadę wzroku, poszła z mamą do szeptuchy. Ta otoczyła jajko wokół jej głowy, kazała wyrzucić o północy na rozstaju dróg. Wszystkie te śmieszne toposy. Kasia, opowiadając mi tę historię, czerwieniła się, ale poszła na rozstaje dróg, zrobiła to, co zaleciła jej ta baba, ta szeptucha. Po latach już jako nastolatka, starsza nastolatka, kiedy doszła do wniosku, że jest zbyt tęga, wpadła na pomysł, który w jednej chwili zrealizowała. Wracając z zakupów na przystanku autobusowym, poprosiła złego ducha o chłopaka. Bała się, że jej puszyste kształty sprawią, że żaden się nią na poważnie nie zainteresuje. Następna odsłona tej duchowej historii miała miejsce już kilka lat później. Kasia miała męża, dziecko i zaczęły ją dotykać paraliżujące napady paniki. To jest kolejny objaw. Napady gniewu, wahania nastroju nieadekwatne do bodźca, niezrozumiałe napady nienawiści. To, co działo się z Kasią, było szokujące. Zapamiętałem do dziś, jak opowiadała mi, pamiętam jej twarz, kiedy mówiła mi, że kiedy szła z dzieckiem, a kiedy była na spacerze i taki napad paniki nadchodził, ona musiała kucać. Bała się przestrzeni, bała się stać. Potem za tym wszystkim szły potworne myśli. Doprowadzona została do tego, że chciała zabić swoje ukochane dziecko, bo zły duch przekonał ją, że nie zasługuje ono na tak złą matkę, jaką miała być według tego demona Kasia. I że lepiej będzie dla wszystkich, jeśli zabije dziecko, a potem siebie.
Taka perwersyjna logika jest jak podpis, podpis szatana. I w tym momencie jej mąż zorientował się w tej sytuacji. Kasia wylądowała w szpitalu psychiatrycznym, mąż roz, rozważał rozwód, bojąc się o dziecko. Kasia straciła wszystko. Bóg przyszedł do niej na dnie upadku, wyjąc, modliła się i jej życie całkowicie się zmieniło. Po egzorcyzmach i bardzo mocnym nawróceniu. Kiedy wyszła na świat ta logika zgody na działanie złego ducha w jej życiu, czyli ten proces, tak, szeptucha, ciekawość, szeptucha, pakt z szatanem, całkowita osobista klęska. Kiedy ona zobaczyła tę drogę, zaczęła szukać pomocy w Kościele. Duch Święty zaoferował jej taki poziom czystości, że ona, nie mając w ogóle wiedzy na temat antykoncepcji, że jest ona przez Kościół zakazana, opisana jak, jako działanie moralnie złe, to poprzez niepokój, który w jej sercu się pojawił, zrozumiała, że nie chce hormonalnej antykoncepcji. I co już jest w ogóle cudem, na spokojnie przekonała męża do tego. Dla mnie to jest dowód na, na boskie działanie. Pięć objawów, które mają, powinny skłonić cię do szukania pomocy w Kościele. Ja nie mówię o doświadczeniach tutaj, obok których nikt nie przechodzi obojętnie, tak? Te, te pięć objawów, o których mówiłem, to są rzeczy w cudzysłowie wątpliwe, to znaczy takie, które mogą podlegać dyskusjom, czy coś mi jest, czy coś mi nie jest, tak? No bo ja nie mówię tutaj o takich objawach, które powinny natychmiast kierować ludzi do egzorcysty, czyli przesuwające się meble, spadające karnisze, zapalające się i gaszone światła bez zewnętrznej przyczyny, jakiś dotyk, paraliże okołosenne, powiewy, powiewy powietrza w zamkniętym pomieszczeniu. I teraz wcale tego typu objawy o niczym nie przesądzają. Mogą to być kwestie przecież związane z emocjami, psychiką, kwestie, bądź nawet chorobą, tak? Czyli, czyli psychiczną, czyli to są, to jest dopiero wskazanie, tak? Nie można przesądzać o niczym, tak? Trzeba szukać punktów styczności z okultyzmem. To cała droga jest jeszcze do tego, żeby stwierdzić, że potrzebne są egzorcyzmy. I jeszcze jedna uwaga. Kompletnie osobną dziedziną są manifestacje demoniczne. One mają miejsce w chwili, w której człowiek już zaczyna wychodzić ze zniewolenia duchowego.